W niedzielę szesnastego listopada w całej Polsce odbyły się wybory samorządowe. Wyborcy głosowali na kandydatów ubiegających się o stanowisko burmistrzów, prezydentów miast oraz wójtów, a także wybierali przyszłych członków rad gmin, powiatów i sejmików wojewódzkich. W Krośnie Odrzańskim ubiegający się o reelekcję Marek Cebula głosami wyborców już w pierwszej turze został wybrany burmistrzem na kolejną kadencję.
W pierwszej turze wygrał obecnie urzędujący burmistrz pan Marek Cebula, uzyskał sześćdziesiąt trzy przecinek dwa procent głosów. W liczbie to jest cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt głosów. Na drugim miejscu pan Mirosław Glas, osiemnaście przecinek cztery procent, uzyskał tysiąc dwieście siedemdziesiąt głosów. Pan Jacek Kurzępa dziesięć przecinek sześć procent, siedemset dwadzieścia dziewięć głosów. Pan Maciąg Robert niecałe trzy procent, trzysta, dwieście cztery głosy i pan Pawłowski Robert cztery przecinek osiem procent, trzysta dwadzieścia dziewięć głosów.
Dodatkowo dzięki głosom mieszkańców radnymi zostało aż trzynastu kandydatów startujących z Komitetu Wyborczego Wyborców Marka Cebuli. Jak podkreśla burmistrz, tak dobry wynik jest świadectwem zaufania wyborców, którzy docenili cztery lata ciężkiej pracy na rzecz miasta i gminy.
Przede wszystkim potężny mandat zaufania, jeśli chodzi o mieszkańców i zobowiązanie do jeszcze bardziej wytężonej pracy. Ja cieszę się, że ostatnie cztery lata, które wraz z zespołem zarówno urzędników, jak i radnych Rady Miejskiej, którzy byli, popierali moje pomysły, udało nam się przekonać mieszkańców gminy Krosno Odrzańskie do tego, że to właściwy kierunek, by zapanować nad finansami, by doinwestować naszą oświatę i by realizować wiele inwestycji, które są niezbędne w samorządzie krośnieńskim.
Burmistrz Marek Cebula przypomniał także zadania, które będzie realizował w nowej kadencji.
Nie zamierzam zwalniać tempa, jeśli chodzi o pracę w kadencji dwa czternaście dwa osiemnaście. Będziemy chcieli udoskonalić rzeczy, których nie udało nam się udoskonalić w kadencji dwa dziesięć dwa czternaście. Będziemy dalej oczywiście utrzymywać model współpracy ze społeczeństwem, czyli wiele spotkań, wiele różnych dyskusji na różne tematy. Nie zaprzestaniemy realizowania pomysłów, uważam, świetnych, obywatelskich, takich jak budżet obywatelski. Nie, nie będziemy, nie, nie, nie zaprzestaniemy, jeśli chodzi o wspieranie sołectw w realizowaniu swoich planów, jeśli chodzi o młodzież, czyli inwestowanie w młodzież w postaci stypendiów, w postaci udoskonalania, udoskonalania naszej oświaty.
Frekwencja podczas wyborów w gminie Krosno Odrzańskie wyniosła około czterdzieści osiem procent i była zbliżona do wyniku ogólnopolskiego. Głosowanie przebiegało spokojnie, choć część osób miała problemy z prawidłowym wypełnieniem kart do głosowania.
Ludzie pytają się, ile skreśleń w ogóle w tych książeczkach, tu jest problem, no większość ludzi się pyta. Co drugi praktycznie się pyta i to i młodzi ludzie, i, i starsi, to nie jest, tego nie wiem, czy nieprzygotowani do wyborów, czy po prostu nie słuchali, nie czytali i nie wiedzą w tej chwili, jak głosować. No ale to idzie bez problemu, bo to tłumaczy się po prostu po jednym krzyżyku na każdej liście.
Ogólnie jednak głosowanie przebiegało sprawnie i obyło się bez większych problemów, podkreśla Agnieszka Czarnolewska, sekretarz gminy.
Z samym głosowaniem problemów większych nie było. Mieliśmy kilka incydentów, które zostały zgłoszone i na policję, i do Straży Miejskiej, natomiast generalnie w lokalach był spokój.
Spore komplikacje pojawiły się natomiast podczas liczenia głosów. Były one spowodowane problemami z systemem informatycznym Państwowej Komisji Wyborczej, które wciąż są głośno komentowane w mediach w całym kraju.
Problemy mieliśmy ogromne. Komisje, które na przykład skończyły liczyć głosy o godzinie drugiej, do godzin niektóre skończyły o godzinie trzynastej. Były problemy z systemem, nie można było drukować albo drukowało wadliwe protokoły. Trzeba było to wiele razy wprowadzać do systemu. Bardzo ciężko szło, komisje się bardzo denerwowały, natomiast to od nas niezależne. No zresztą widać w telewizji, cała Polska ma z tym problemy. Miejska komisja zakończyła pracę dopiero w środę po południu, dopiero zostały zdane protokoły. System po prostu źle działał.
W obliczu problemów z systemem informatycznym protokół z wyborów samorządowych sporządzono w środę, a wyniki zostały podane do publicznej wiadomości. Są one wywieszone przy wejściu do Urzędu Miasta, a także zamieszczone na stronach internetowych.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim członkom obwodowych komisji wyborczych i Miejskiej Komisji Wyborczej za ciężką pracę w tym wszystkim zamieszaniu, które się odbywał w związku z niedziałającym systemem, z problemami technicznymi. Te osoby wykonały bardzo ciężką pracę, pracowały naprawdę bardzo dokładnie, szybko i dzięki temu zdążyliśmy to wszystko w poniedziałek zakończyć, jeżeli chodzi o komisje obwodowe, Miejska Komisja w środę i też członkom Miejskiej Komisji chciałabym tutaj jako urzędnik wyborczy bardzo podziękować za ich pracę, za ich cierpliwość, wyrozumiałość i za ten kawał dobrej roboty, który został wykonany.
Po głównym wydaniu serwisu zapraszamy do obejrzenia pełnego zapisu rozmowy z burmistrzem Krosna Odrzańskiego Markiem Cebulą. Jest ona także dostępna na stronie krosno dwadzieścia cztery kropka t v.